dziesięć suplementów, które warto wziąć pod uwagę, kiedy mamy usuniętą tarczycę. Probiotyki, szczepy Lactobacillus i Bifidobacterium. Dlaczego? Ponieważ mikrobiota jelitowa ma wpływ na przyswajanie leków, na przykład L-tyroksyny, oraz produkcję serotoniny, która jest kluczowa. Dodatkowo masz lepsze trawienie i wchłanianie. Twój nastrój również zdecydowanie się poprawi. Wybieraj produkty i tutaj napiszę Ci w komentarzu jakie. L-tyrozyna. I tutaj trzeba podchodzić do niej z rezerwą, tylko przy niedoborach energii i koncentracji, ponieważ to prekursor hormonów tarczycy i dopaminy. Może wspierać Twoją koncentrację i nastrój, ale u niektórych pogłębia niestety lęki. Suplementować należy to ostrożnie, najlepiej rano lub na czczo. Nie stosować przy nadpobudliwości lub przy wysokim kortyzolu. Ashwagandha to jest kolejny suplement. Ekstrakt K S M sześćdziesiąt sześć zdecydowanie polecam. Dawki indywidualne. Przeważnie to jest od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset miligramów dziennie. Dlaczego? To jest adaptogen, który obniża poziom kortyzolu, wspiera sen i równowagę hormonalną. Szczególnie skuteczna jest przy uczuciu zmęczenia, niepokoju i braku regeneracji. I ostatnim suplementem, na który warto zwrócić uwagę, jest to cynk. Dawki również indywidualne. Przeważnie od dziesięciu do dwudziestu pięciu miligramów dziennie, przy dużych dawkach najlepiej z miedzią. Dlaczego? Cynk bierze udział w konwersji T trzy do T cztery i wspiera układ odpornościowy. Usprawnia gojenie się rany, poprawia wygląd skóry, włosów i paznokci. Nie stosować długotrwale bez badań. Może wypierać to miedź. I znowu, nie tylko żeby być gołosłownym. Norbert po usunięciu tarczycy miał klasyczne objawy, właśnie zmęczenie, mgła mózgowa, przyrosty masy ciała. Również Katarzyna, która ma tylko trzy mililitry tarczycy. Nie mówię, że ma wszystkie te suplementy, które napisaliśmy, ale również bierzemy to pod uwagę. Dlatego pamiętaj, to, że nie masz tarczycy lub masz bardzo małą tarczycę, to nie skazuje cię na niepowodzenie. Obserwuj mój profil i koniec serii suplementacyjnej.